Cześć, siema, z tej strony Suert. Jak zwykle zapraszam na cotygodniową porcję informacji z growego światka. Zachęcam do oglądania i oceniania. Zapraszam na kanał, zapraszam na Twitch. Startujemy. Tradycyjnie rozpoczynam od listy bestsellerów platformy Steam udostępnionej w ubiegły poniedziałek. Pierwsze i drugie miejsce bez zmian. Steam Deck, a tuż za nim Elden Ring. Wyśmienicie zadebiutowała gra strategiczna od Shiro Games Dune Spice Wars. Moje wrażenia z tej produkcji możecie obejrzeć na kanale. Na miejscu czwartym udany debiut zaliczyła gra przygodowa The Stanley Parable Ultra Deluxe. Gra ma ponad dziewięćdziesiąt procent pozytywnych opinii. Na miejscu piątym dzięki obniżce powróciło Sekiro Shadow Die Twice. Miejsce szóste to Monster Hunter Rise. Na pozycji siódmej kolejny debiutant Rogue Legacy dwa. osiemdziesiąt trzy procent recenzji dla tej produkcji jest pozytywna. Zestawienie zamykają polskie tematy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i Dying Light dwa. Ubisoft za pomocą Twittera poinformował o zmianie zespołu zajmującego się pracami nad grą Prince of Persia Sands of Time Remake. Nowym deweloperem zostało studio Ubisoft Montreal, czyli autorzy pierwowzoru z dwa tysiące trzeciego roku. Oznacza to nie mniej, nie więcej, jak tylko przesunięcie w czasie i tak już mocno opóźnionego debiutu. Jak poinformowano, zespół chce stworzyć jak najlepszą produkcję i będzie potrzebować czasu na przegrupowanie. Na ten moment data premiery nie jest znana, ale z całą pewnością nie obstawiałbym bieżącego roku. Studio Crytek poinformowało, że ich szeregi zasilił Mattias Engström, dotychczas pracujący w I O Interactive i będący reżyserem trzeciego Hitmana. W studiu Crytek będzie on pełnił rolę głównego reżysera czwartego Crysisa. Wraz z ogłoszeniem nowego reżysera deweloper wystosował odezwę do wszystkich zainteresowanych pracą nad nowym Crysisem. Lista jest długa, od dyrektora artystycznego przez level designerów aż po programistów sztucznej inteligencji. Dla nas graczy oznacza to jedno: prace nad grą będą trwały jeszcze długi, długi czas. Serwis Kotaku, powołując się na swoje źródła, doniósł, że studio Hangar trzynaście pracuje nad nową odsłoną serii Mafia. Ta ma powstawać w oparciu o silnik Unreal Engine pięć i stanowić prequel oryginalnej trylogii. Mogłoby to oznaczać osadzenie akcji w okresie międzywojennym, czyli w latach dwudziestych ubiegłego wieku. Informacje te zbiegły się z przetasowaniami na najwyższych szczeblach studia Hangar trzynaście. Studio Techland wypuściło ostatnią już aktualizację do Dying Light Hellraid, czyli rozszerzenia polskiego hitu. Łatka przyniosła ze sobą między innymi strzelbę o wdzięcznej nazwie Deathbringer. Zabawka wyraźnie nawiązuje do Dooma, w którym dwulufowa strzelba była jedną z podstawowych broni. Oprócz shotguna aktualizacja przyniosła sporo drobnych, ułatwiających graczom poprawek, takich jak zmiany w ekonomii, eliminacja błędów oraz innowacje w zakresie uzbrojenia. Czy patch poprawi nieco odbiór D L C? Zobaczymy. W tej chwili pozytywne oceny w serwisie Steam stanowią tylko czterdzieści procent.
Co do podstawowej wersji gry Dying Light, jest ona i będzie wciąż rozwijana. Do gry zawitało nowe D L C oraz aktualizacja trybu Be The Zombie. D L C zatytułowane Dieselpunk Bundle nie oferuje nowych misji fabularnych, zamiast tego wprowadza nieco sprzętu do gry. Są to piła mechaniczna, S M G Greaser, ostrze Flesh Reaper, strój Punk Beret oraz skórkę na Buggy Rugged Roadster. Z kolei aktualizacja trybu Be The Zombie wprowadza przede wszystkim szereg poprawek w balansie rozgrywki. Oprócz tego patch naprawia sporo błędów. Na koniec jeszcze jedna ważna informacja. Każdy, kto posiada podstawową wersję gry, może ją za darmo ulepszyć do edycji rozszerzonej. Dzięki temu można chociażby otrzymać bezpłatny dostęp do paru dodatków, w tym do rewelacyjnego D L C The Following. czwartego maja odbył się Światowy Dzień Gwiezdnych Wojen. Z tej okazji po sieci zaczęło krążyć masę materiałów związanych z tym uniwersum. Mogliśmy zobaczyć przeróżne trailery i zapowiedzi. W tym dniu LEGO Star Wars The Skywalker Saga otrzymało dwa płatne D L C zawierające postacie ze Star Wars The Bad Batch i drugiego sezonu Mandaloriana. Z Bad Batch zobaczymy między innymi Huntera, Wreckera, Techa, Crosshaira i Echo. Z kolei z Mandaloriana zawitali do gry Ahsoka Tano, Boba Fett, Bo-Katan czy Fennec Shand. Do gry Path of Exile zmierza dodatek zatytułowany Sentinel. Jak każde D L C wprowadzi on sporo zmian. Największą wagę przyłożono jednak do pradawnych strażników zwanych Sentineli właśnie. Wraz z premierą dodatku pojawi się wyzwanie Ligi Strażników. Celem będzie odnalezienie Sentineli i zrobienie użytku z ich wyjątkowej mocy. W grze natkniemy się na trzy klasy uprzykrzających życie tak zwanych towarzyszy. Stalker Sentinels podążający za postacią przez trzydzieści sekund i wzmacniający wrogów. Pandemonium Sentinels, którzy będą w stanie wzmocnić wielu wrogów równocześnie, i Apex Sentinels, którzy istotnie wzmocnią tylko rzadkich lub unikalnych przeciwników. Oczywiście oprócz tego dodatek wprowadzi także wiele innych zmian. Premiera na komputerach osobistych trzynastego maja. Konsolowcy muszą poczekać pięć dni dłużej do osiemnastego maja.
Others are dangerous. But in a world with shifting stars, monstrous new threats And valuable treasures. You will need them. The Sentinels await your command.
piątego maja zadebiutowała gra Trek to Yomi. Za produkcję odpowiadają Leonardo Menciari i polskie studio Flying Wild Hog. Gra, jak można zauważyć, czerpie szerokie inspiracje z filmów japońskiego reżysera Akiro Kurosawy. Trek to Yomi jest dostępne na wszystkich najważniejszych platformach sprzętowych. W sieci pojawiło się mnóstwo recenzji tej produkcji. Generalnie większość publicystów dobrze ocenia grę. Średnia ocen w serwisie Metacritic to siedemdziesiąt dwa oczka. Również piątego maja zadebiutowała gra Warhammer czterdzieści tysięcy Chaos Gate Daemonhunters. To taktyczne R P G na licencji popularnej gry bitewnej firmy Games Workshop. Pierwsze minuty z tej gry możecie obejrzeć między innymi u mnie na kanale. Do obejrzenia polecam też moje wrażenia z tej produkcji, które już niedługo powinny się ukazać. Demon Hunters zadebiutowało wyłącznie na P C-tach. W naszym kraju gra została wydana wraz z polskimi napisami. Średnia ocen w serwisie Metacritic to na moment przygotowywania materiału osiemdziesiąt. Nie wiem, co jest w dacie piątego maja, ale to już kolejna produkcja, która zadebiutowała tego dnia. Citizen Sleeper to cyberpunkowe R P G od studia Jump Over the Edge. Gra została wydana na P C oraz konsole Xbox i Nintendo Switch. Od momentu premiery Citizen Sleeper jest również dostępny w usłudze Game Pass. Gra niestety nie posiada polskiej wersji językowej. Ta rzeczywiście mocno by się tutaj przydała. Tekstu pisanego jest bowiem w tej produkcji całkiem sporo. Odbiór gry jest bardzo pozytywny. Przez recenzentów chwalona jest głównie wyśmienita ponoć fabuła, tym bardziej szkoda, że nie ma tutaj języka polskiego. Za sprawą serii Dark Souls czy też ostatnio wydanego Elden Ring gatunek gier typu Souls-like rozrasta się w dość szybkim tempie. dziewiątego sierpnia do tej rodziny dołączy Thymesia od studia Overborder. Gra w naszym kraju zostanie wydana w języku angielskim i pojawi się na komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation pięć i Xbox Series X i S. Thymesia to zrealizowane w formule Souls-like R P G akcji w mrocznym świecie upadłego królestwa opanowanego przez potwory. Thymesia stawia na wymagające starcia z przeciwnikami oraz znaczny wpływ decyzji gracza na przebieg fabuły. Polskie studio Event Horizon w końcu znalazło wydawcę dla ich najnowszej produkcji Dark Envoy. Współpraca została nawiązana z firmą Asmodee Digital. Dark Envoy to taktyczna gra R P G w steampunkowych klimatach. Przy okazji tej informacji studio zapewniło, że ich najnowsze dziecko zadebiutuje w tym roku nie tylko na P C-tach, ale także na konsolach PlayStation i Xbox. Niestety wciąż nie znamy dokładnej daty premiery. Pozostaje mieć nadzieję, że od teraz zacznie pojawiać się więcej informacji na temat tego obiecującego R P G.
I guess we just grew up.
And now we can see the world for what it really is.
Corrupted mess. Filled with greed and violence.
A place of beauty, magical, but misunderstood.
It could have been. But they all chose to make it this way.
Z mojej strony to wszystko.
Then let's choose differently.
Zapraszam jeszcze raz na kanał. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!